E, witam wszystkich e, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku e, Kwadratowej e, Krainy. E, jak widzicie, zaczynam dzisiaj w stajni z racji tego, że niestety dużo się dzieje. Jak wiecie, w ostatnim odcinku zatrudniłem Nikosa, by przebudował mi dom. Będę starał się w-, przez cały odcinek wam tego domu nie pokazywać. Sam też będę starał się do tego domu nie wchodzić, bo no jeszcze budowa trwa. W związku z tym stajnia jest póki co moim takim miejscem, w którym mogę przebywać, ale również dostałem informację, że Mielron przygotował dla mnie zagadkę w, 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 w moim sklepie, także będę chciał, żebyśmy zobaczyli, co tam się dzieje. Póki co, nim zaczniemy, pamiętajcie, zostawcie suba na kanale zarówno moim, jak i chłopaków, zostawcie łapkę w górę. No to co? Ubieramy seta i zaczynamy. Dobra, zobaczmy, co on tutaj nam przygotował. Zobaczmy, co tam się wydarzyło. Okej. Ach, witaj, panie Gremlinie, jestem Rob. Pewnie zastanawiasz się, czemu zabrałem rzeczy z twojego sklepu. Nie martw się, nie jestem złodziejem. Po prostu uwielbiam zabawy i zagadki. Więc zacznijmy zabawę. Aby odzyskać rzeczy, będziesz musiał wykazać się intelektem i sprytem. Halo, panie Mielron, do mnie intelekt, spryt? Czy panu się coś nie pomyliło? Ale co on zabrał w zasadzie? Aha, zniknęły jabłka. Książki. Jeszcze więcej książek. Mhm. Strzały zostały. Ok, czyli widzę, że głównie poznikały księgi. Wełny chyba nic nie było ruszane. E, wędka albo się sprzedała, to zaraz sprawdzimy, albo też zniknęła. Księgi. Księgi, sprawdźmy od razu. Nie, wędka się nie sprzedała. Ok. Choć koale mieszkają na drzewie, to zamieszkały w wieży. Szukaj na jej szczycie pierwszej wskazówki. Powodzenia, Rob. E, jak rozumiem, chodzi o, o dom, o szczyt domu e, Mielrona, tylko tak.
Mhm, to ja nie będę miał budulca. E, I niestety, ale muszę sprawdzić na którymś z wcześniejszych filmików Mielrona, na gdzie on dokładnie mieszka, na jakich kordach, ponieważ jeszcze do jego domu nie dotarłem, także e, dajcie mi chwilę, widzimy się e, już e, za chwilę. E, dobra, już sprawdziłem sobie na filmie, na którym Mielron budował kurczakarkę i pokazywał swój nowy dom. E, on ma tam minimapkę pokazaną, więc wiem, że ma dom na kordach minus czterysta pięćdziesiąt dwa, minus sto trzydzieści siedem. Także zobaczmy, tak, minus czterysta. Dobra, wyjdziemy z domku, będzie łatwiej e, sprawdzić. W jakim to będzie ki-, oj. Ok. Minus, nie, tu maleje. Tu y, rośnie. Ale tak. I tu. I tu maleje, dobra. No to co? Żeby was nie zanudzać, ja... Aha, dobra. Nie pojadę na razie jeszcze kolejką. E, ja powoli będę tam się w tamtym kierunku udawał. Oj, czekajcie, bo to... Hmm. Tu maleje. Ok, czyli to będzie w tamtym kierunku. Słuchajcie, już chyba widzę jego dom. Tak, więc postaramy się tam e, wpłynąć w zasadzie, bo widzę, że zrobił sobie bardzo, e, bardzo ciekawie z możliwością dopłynięcia. Dobra. Okej. Okay. Zobaczmy, czy będę musiał. Wieża Mielrona, zakaz wchodzenia, ale mam nadzieję, że to chodzi o schodami. Nie będę musiał się wbudowywać. Tak, dobra. Ok, tu mamy informację dla mnie. Gratulacje. Z pierwszą zagadką sobie fenomenalnie poradziłeś. Czas na kolejną. Nie smuć się, część twoich rzeczy dałem do skrzyni obok. Druga zagadka. Stworzenie żyje pod ziemią lub na bagnach. Lecz dziś ubrało garnitur i by je pokazać, i by pokazać swoją siłę, wybudowało swoją wielką głowę. Chyba już się domyślasz. Okej, czyli reszta rzeczy prawdopodobnie znajduje się w sklepie.
Dobra, tak, to jest ta skrzynia. To znaczy nie tyle w sklepie, ile w mojej głowie. Więc że też mu się tam chciał wdrapywać, ale dobra. Hop. Dobra. Eee, dobra, dobra, dobra. Swoją drogą bardzo fajny spad, zejście. Okej. To co? E, widzimy się za krótką chwilę, gdy tylko dojdę e, do swojego domku. Dobra, już widzimy e, moją wielką głowę. E, I dobra. Pyk, pyk. Hop. E, no tak. Wróciliśmy do sklepu bezpośrednio, a my chcieliśmy wejść na górę. E, dobra, no to czas udać się do głowy, zobaczyć gdzie, e, gdzie tutaj w zagadce mi e, ukrył. Kolejne rzeczy. Ok, czyli najprawdopodobniej będzie trzeba udać się do samej głowy. Ok. Cholera, jak ty to zbudowałeś? Nawet nie masz, nie wiesz, jak męczące było wejście tutaj. No nic, wracajmy do naszej zabawy. Całkiem nieźle radzisz sobie z moimi zagadkami, dlatego zostawię ci tu kolejną część twoich skarbów. A zagadka kolejna. Tam, gdzie śpisz, tam, gdzie jesz, pod podłogą kryje się tajemnica. Lepiej sprawdź, czy nie pojawiła ci się piwnica. Okej, tylko jeżeli chodzi o piwnicę, tam gdzie śpisz, tam gdzie jesz, to na pewno chodzi o domek, tylko hmm, już. Dobra, no to co? Widzimy się w, za chwilę w domku. To wchodzimy e, do piwnicy. Dobra, i gdzie on to ukrył? Dobra, wyłączmy sobie te kordy, bo to nie będzie potrzebne.
Eee, planowaliśmy tu nie wchodzić i nie patrzeć. Okej, dobra. Mamy tą piwnicę. Tak, tutaj jest moja kurczakarka. Tam się coś działo? Czy to coś... Czy to ja tak zaklejałem? Okej. Okej, nie, to nie jest... Tutaj nic się nie działo. Hmm. Tak, zobaczmy. Czy u owiec coś? Tu raczej nie. Aha, to jest otwarte. Dobra, trzeba to znaleźć. Gdzie on mi to ukrył? Kurczę, nie wiem. Bo tu jest jeszcze, no już niestety... A, czekaj, co tu jest? Okej. Mówię, nie mam w tej chwili... E, dobra, zobaczmy. Hop. Tu coś. Hmm.
Okej. Tu coś jest. Co my możemy wyrzucić? To możemy wyrzucić. I z rzeczy to się przyda. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Hop. Okej, gratulacje, rozwiązałeś wszystkie moje zagadki. Tym razem ci się udało, ale wrócę sprytniejszy. Póki co żegnam i dziękuję za zabawę. Tu reszta twoich rzeczy. Okej. Mielron, dziękuję. E, no, powiem tobie szczerze, że ta akurat część była dla mnie e, najtrudniejsza. I tak sobie myślę, że ja chyba nie będę czekał, aż wrócisz sprytniejszy, tylko od razu coś tobie wykombinujemy. Weźmiemy parę rzeczy. Jak wiemy, Mielron jest koalą. Koale żyją na eukaliptusach. Niestety w Minecrafcie przynajmniej ja tutaj nie wiem nic o eukaliptusie, żeby występował. Dlatego mam pomysł taki. Czekajcie, ta ziemia nie przyda się. To się nie przyda. Dobra, to się przyda, ale będę później musiał to. To się nie przyda, nie przyda. Ok. I tak. W związku z tym, że nie występuje coś takiego jak eukaliptus, to weźmiemy trzy, no, dwa i pół staka bambusa i sadzonkę akacji. Eee, ok. Ok, zapada noc, więc się jeszcze tylko na szybciora położymy spać. Ok. Dobra. I e, udamy się e, do domu e, Mielrona. Przygotujemy tam odpowiednie podziękowanie e, dla niego. A tu co? Co, co ty sprzedajesz? Czy coś ciekawego masz? Niebieski lód. No to trzeba wracać, bo lodu na razie nie ma i tak sobie myślę, czy przypadkiem to się gdzieś tam nie przyda. Ale ja mam tylko tyle, czy coś jeszcze tu miałem? Tu nie, tu miałem. Kupmy tyle tego lodu, ile się tylko uda. Pyk. Dobra.
Mm, aha, lód sobie schowajmy, bo nam się już w tej chwili nie przyda. Dobra. E, I idziemy do domku Mielronów. E, dobra, e, słuchajcie, już widać e, dom Mielrona. E, ma tu, o, nawet ma osiołka. Fajnie, fajnie. E, I tak, czego może brakować e, misiowi koali? No, wiadomo, że koale e, żyją e, tak, jak z eukaliptusem za pan brat. Tak jak mówiłem, nie mamy go tak tutaj. W związku z tym, no mam nadzieję, że będziesz się cieszył z dużej, naprawdę dużej ilości e, bambusa i drzewek. Także posadzimy pierw tobie trochę tutaj drzew. Pyk, pyk. To drzewo też ci się przyda, to nie oszukujmy się, dość szybko posprzątasz. Tak jak i twoja zagadka e, raczej nie, nie spowodowała u mnie jakichś szczególnych tutaj problemów, ale, ale no nie mogę zostawić tego tak um, po prostu, no bo wszyscy będą mi co chwilę wynosić e, rzeczy ze sklepu, a na to e, pozwolić nie możemy. Także niech sobie tutaj rośnie. E, dobra, widzimy się po krótkim cięciu. Ja posadzę te dwa i pół staka. Także widzimy się za chwilę. Dobra, jak widzicie, bambus już jest posadzony. Na szczęście on w miarę szybko rośnie, więc za chwilę tutaj to się zazieleni, ale drzewa rosną wolniej, więc trzeba im pomóc. Mam tu mączkę kostną na szczęście. Ok. Pyk, pyk. Wow, dobra. W jednym. Dobra, nie mam już więcej mączki kostnej. Ja też nie chcę Mielronowi tutaj grzebać w jego rzeczach. Więc no, przyznajcie sami, wygląda to świetnie. Co?
Albo dobra, będziemy po prostu wracać do bazy, ale zobaczmy pierw, czy nie ma łóżka, żeby, żeby przetrwać noc, bo to będzie najważniejsze. A nie, tu raczej nie ma. Tu, tu, tu. W ogóle pierwszy raz jestem w jego bazie, gdzie poza tą częścią zagadki. Tam jest farma. Dobra. Okej. Na górze nie ma. To co, trzeba będzie mu podziękować jeszcze tabliczką. Też zostawiam ci coś. Zostawiam ci coś w zamian za zaga za zagadkę. Okej. Także jak widzicie, hmm, na szczęście bambus rośnie szybko, drzewom też trochę dopomogliśmy. Mam nadzieję, że Mielronowi spodoba się to, co dla niego przygotowaliśmy. A my, no cóż, widzimy się w kolejnym odcinku, dlatego dziś proszę zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało, suba pod tym kanałem, ale również kanałami innych chłopaków, którzy nagrywają na Kwadratowej Krainie. A my widzimy się już w kolejnym odcinku z kolejnymi ciekawymi pomysłami. Do zobaczenia, cześć!